Ale nie, ja włączyłem tryb samolotowy. To chyba do mnie nie przychodzą SMS-y.
Dobra, idziemy. Tutaj.
Dobra, mam gaz w pogotowiu, ale lepiej, żeby nie wybiegły. Dobra, tu jest ścieżka.
Jakieś... Odnieś się do tego.
Odnosi się do tego tak, że tu są podobno psy chroniące.
Są psy.
Tak, ja mam ryczek gaz pieprzowy.
Wracamy do tego miejsca po roku.
Idziemy do opuszczonego budynku. Tu widać, że nikogo nie ma. Tutaj nie możemy Staramy się cicho mówić, żeby nie włączyć żadnego alarmu, bo tam coś robi pan.
Chciałem powiedzieć dla widzów. Chciałem powiedzieć dla widzów. Kurwa. Chciałem powiedzieć dla widzów, że właśnie rok temu w tym miejscu był nagrany nasz pierwszy urbex z Ramzesem, gdy się poznaliśmy. I ten kolega, co idzie za mną, powie coś.
Halo?
No właśnie, to on też tutaj był. Tak zwany Bartek, co sra w lesie. To jest jego ksywka.
Tak, dobra.
Dobra, wchodzimy. Uspokój się. Kurwa.
Tędy się da wejść. To tobie przytrzymam, lepiej.
Cięcie, cięcie, cięcie. Cięcie.
Cięcie, chwilę.
No. Bartek. Cięcie. Dobra, wszyscy wchodzą. Tutaj twoje nogi tylko. I też idziemy.
Wszyscy chodzą.
Dobra, idziemy. Po cichu. Tam są te psy obsrane.
Tu są, gdzie są te psy? Ja pamiętam, że wtedy szczekały.
Tam są psy.
Tam są? Za ścianą tam są psy. Tak, i mogą.
Nie, tam po prawo są psy. Tam.
Dobra,
Kurwa, debilu, ja wiem lepiej.
tam jest widno, tam lepiej nie idziemy, bo tam chyba nam uciekają. Chodźmy tu, gdzie.
Patrzcie na to z nami. Wyczułam tutaj jakąś złowrogą energię w tym miejscu.
No.
O, właśnie psy są tam. Nie, Piotrek, nie podchodź tu.
Nie chodź tam, bo mogą wyczuć i zaatakować.
Widzisz, tam jest zagroda dla psów. Będą drzeć japę. Obstawiam, że to są jakieś stare owczarki.
No.
I jo.
Może ich nie ma, bo jakieś może by nie były, to by już czekały, ale lepiej zachować ostrożność.
Patrzcie na to.
Co?
Na te takie zwisające z dachu.
To fajnie wygląda.
Dobra, idziemy dalej. Odnieś się do tego.
Daj na chwilę kamerę. Daj na moment. Czy to warto zdjęcie? Nie, nie za bardzo. Czekam, może tu będzie fajne zdjęcie. O, nie, niespecjalnie. Niespecjalnie. A tu? Nie, dobra, do kitu.
Dobra, idziemy dalej. Widzowie.
O. O kurwa. Zrobiłem sobie krzywdę, jak wchodziłem.
No. Schody.
Za mną, za mną, za mną. Idź, twoje plecy będą. Kamera ostatnia, tylko twoje plecy będą. Dobra. Idziemy.
Fajny korytarz ten, nie?
Creepy. Creepy. Krzysztof. Ramzes to jest fajna morda.
Rzeczywiście siedzi tam pies w rogu.
Postaram się dla widzów nagrać.
Tak, i są.
Dobra, lecimy.
Chodź.
Flaszka?
Flaszka, flaszka.
Ciszej, ciszej, ciszej.
Nie róbcie hałasu.
No. O, już się zaczęło.
O kurwa, czekaj. Na chuj on się wychylał.
Usłyszałem nas.
Morda, cicho.
Tutaj pofilmuję trochę boki.
Przyjdzie Ramzes.
Czekaj chwilę.
Nikt nie przyjdzie.
Czekaj, trochę boki pofilmuję.
Mówiłem, że Bartek się nie wychyla.
Dobra. Jest okej.
No daj już kurwa.
Poczekaj chwilę, daj mi chwilę pofilmuję. Ja filmuję ten.
Bartek, przygotuj się.
Dobra.
Mogę ja.
Poczekaj. Trzymaj.
O kurwa. Tu są psy.
Daj kamerę na moment.
Kogoś słychać. Więc cicho.
Słychać, słychać. Tylko uważajcie tu. Z tyłu. Dobra, uciekam.
Na to piętro?
Widzowie. Nie. Spierdalamy, bo tutaj ktoś już po ochronę dzwoni.
No to spierdalamy.
Widzowie, kurwa, macie do... Znaczy aktywność lekami. Tak jak weszliśmy, tak jak weszliśmy. Gwardia idzie. Wszyscy idą. Idziemy, idziemy, idziemy. Tam. Przodem, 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 wszyscy przodem. O kurwa. Nagralibyśmy dłuższy film dla was, ale tu jest przypał. I tutaj, tu nie jest tak jak kardiolog, który był na kanale, że jak tam można spierdolić, tylko jak oni wypuszczą nas psy, to będzie po nas. I ktoś dzwonił po policję albo po inne służby. Więc musimy stąd zawijać. Czym prędzej. Chodź.
Cicho, cicho. Dobra, wyłącz lepiej latarkę tu, dobra, wyłącz lepiej latarkę.
Jak?
Daj, puść.
O.
Już, już. Dobra, uciekamy.
Cięcie, cięcie, cięcie.
Cięcie, cięcie.
Mhm. Zrób cięcie.
Nagrywa się już.
Dobra. Spierdalamy przez krzaki, widzę.
Mojzes.
Spierdalamy.
Spierdalamy przez krzaki.
Tak, tak. Nie, ja tędy nie idę. Oj, deszcz pada.
Możemy zakończyć film. Dobra, możemy zakończyć filmik, widzowie.
Jak chcę, pożegnajcie się.
Wszystko było fajnie. Pożegnajcie się. Dobra, do zobaczenia.
Pożegnajcie się, chłopaki. Dobra, siema, siema, siema.
Spierdalamy. Ucieczka.
Chodźcie tędy, będzie najlepsza droga.
Siema, siema.